Pamiętam, wiesz, takie czasy, <laughs> dawno, dawno temu, że na przykład mogłam sobie przychodzić do telewizji śniadaniowej z gadżetami erotycznymi. Teraz jest to absolutnie nie do pomyślenia. Nie ma takiej opcji.
Ale zaproponowałaś? Na przykład...
Ale ja zawsze proponuję, dlatego mnie nie zapraszają. <laughs>
<laughs> Dobrze, ale ostatnio byłaś w pytaniu na śniadanie, ale bez gadżetów.
A tak, byłam, bez gadżetów byłam, ale wiesz, byłam też w Trójce i od razu w Trójka została, wiesz, zgłoszona do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z powodu mojej krótkiej wizyty. Ja tam byłam 10 minut. <laughs>
I o czym mówiłaś?
No, to był taki temat orgasm gap, tak? Czyli o tej różnicy między częstotliwością orgazmów u mężczyzn, że prawie każdy mężczyzna szczytuje, który ma seks, a u kobiet to są bardzo te smutne statystyki, bo tam różnie od 30 do 40% kobiet szczytuje za każdym razem albo prawie za każdym razem, więc ta różnica jest ogromna po prostu. No i wyjaśniałam, skąd to się może wziąć. I na koniec, owszem, tak, przyznaję się, użyłam słowa cipka. No i zostało to zgłoszone do Krajowej Rady, która ochoczo to tym się zajęła, że wulgaryzmów używam. I tutaj Trójka poprosiła ekspertyzę językoznawcę, który powiedział, że jeżeli ktoś zajmuje się tematem seksualności, to używa słów, które są związane z tym tematem.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.